Czekają nas zawody w Krakowie, odbędą się już zaledwie za dwa dni. Czeka nas po pierwsze podróż, po drugie zapoznanie się z resztą drużyn. Czeka nas dziesięć zespołów i pięć zespołów z zagranicy. Między innymi z takich zakątków, jakimi są Turcja, Węgry, Austria i Niemcy. Zawody będą polegały na zwodowaniu kajaków. Po pierwsze, mamy do nich wsiąść, muszą wytrzymać. Wszystkie obliczenia wskazują na to, że popłyniemy. I naszym celem tak naprawdę jest wygrać. Mamy przepłynąć tor w jedną stronę, opłynąć bojkę i powrócić do mety.
Byliśmy tego ciekawi, jak to jest, że beton taki ciężki i pływa, no ale udało się i wodowanie było, popływał, więc jesteśmy dobrej myśli. Jednego waga jest pięćdziesiąt kilogramów, a drugiego około siedemdziesiąt. Najpierw opracowaliśmy mieszankę w cementowni Odra, później już tutaj w betoniarni zaczęliśmy działać.
My udowodniliśmy, że można tworzyć innowacyjne rozwiązania, bardzo lekkie konstrukcje, które utrzymywane są na bazie siatki z włókien szklanych. Ręcznie studenci przekładali je mieszanką betonową i uzyskaliśmy takie dzieło. Ale jest to niesamowite też ze względu na rozwój studentów, ich wiedzy, ich umiejętności. To, co jest praktyczne dla przyszłego pokolenia, ponieważ ci studenci są dopiero zaledwie na pierwszym roku Wydziału Budownictwa, ale w przyszłości będą podejmowali zawód inżynierów budownictwa i na pewno tą wiedzę poniosą dalej. Także jest to niesamowite. Poza tym ta owocna współpraca pomiędzy nauką a światem przemysłu też ma swój wymiar.
Betonowy kajak. Pierwsza myśl, myślę, że wszyscy mamy taką samą, ale wydaje nam się to takim wyzwaniem, a wyzwania no, to, to jest nasza, nasza specjalność, można powiedzieć. Staramy się pomagać.
Rozszerzenie horyzontów myślowych. Mówimy o Wydziale Architektury i Budownictwa, gdzie cement jest nierozerwalnym elementem wszystkiego. Nawet konstrukcje stalowe potrzebują trochę, trochę betonu, trochę cementu, żeby na czym się postawić. No i dzisiaj studenci zobaczyli, że to nie tylko domy, mosty, wiadukty, ale rzeczy, które no, mogą pływać. Z, z betonu można robić meble, można robić ściany, można robić no, różne rzeczy, rzeźby.
Współpraca z cementownią była już od wielu lat na bardzo wysokim poziomie. Teraz jeszcze bardziej ona się rozwija. Prezes, jak już sam wcześniej w rozmowie, docenia naszych studentów, ich, ich zaangażowanie, ale też ich kompetencje, co rodzi oczywiście, mam nadzieję, w przyszłości potencjał do tego, że nasi studenci, absolwenci będą mogli znaleźć pracę w tym zakładzie.